Witajcie, witajcie na moim kanale Zioła Życia. Dzisiaj Was zaprowadzę na łąkę i opowiem dzisiaj o pewnym ziółku. Mam koszyczek na łowy, <laughs> na ziółko idę. Idziemy, idziemy, Wam pokażę jakie dzisiejsze ziółko. Właśnie jestem na, o tutaj tak na dziko, na łące. O, proszę bardzo. Będę dzisiaj opowiadać o krwawniku pospolitym. Achillea millefolium. O Jezu, jakie duszaki. Achillea millefolium. Będę Wam dzisiaj mówić, jakie to jest fajne zioło, które naprawdę też robi dobrą robotę, bo ogólnie jak całe zioło, jak i ziele, jak i kwiat, można wykorzystywać jak i zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Samo słowo krwawnik, krwawnik tamuje krwotoki, krwawienia wewnętrzne, jak i zewnętrzne. A jak się dzieje w przewodzie pokarmowym, są krwawienia, to właśnie ziele krwawnika. Jak się coś dzieje zewnętrznie, to właśnie robimy zewnętrznie ususzony krwawnik, robimy papkę i nakładamy na ranę i automatycznie krwawienie ustępuje. To zioło ma bardzo duże, duże zastosowanie, bardzo, bardzo, bardzo rozległe zastosowanie. Tak jak mówiłam, jak i wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Zewnętrznie na różnego rodzaju właśnie, jak się coś dzieje ze skórą, typu właśnie ja robię maście z krwawnika, robię oleje, toniki, balsamy do ciała, prawda? Po prostu to zioło jest super pod każdym względem. O, tutaj mamy ziółko właśnie. O, krwawniczek, nasz krwawnik pospolity. On ma bardzo dużo związków, odpowiada prozdrowotnie, ma właściwości właśnie flawonoidy, olejki eteryczne, cholinę. Także ma z mikroelementów, ma i magnez, potas, cynk, witaminę C. Także wykazuje bardzo silne działanie ściągające, przeciwzapalne. Ma duże ilości właśnie achileiny. O, jaki, o, piękny, piękny, jest rozkurczowy, przeciwbólowy jest krwawnik. Także też jest stosowany, o, tu pokażę, zewnętrznie. O, Tak, pięknie. Stosowany jest zewnętrznie właśnie, jak są rozległe choroby skóry, trudno gojące się rany, wysypki, trądziki, nawet hemoroidy. Nawet hemoroidy a krwawnik daje radę wyleczyć właśnie, jak ludzie zmagają się z tym właśnie takim no, wstydliwym objawem. I tutaj właśnie krwawnik się sprawi się idealnie. Co jeszcze? Krwawnik pospolity można suszyć jako kwiat i jako ziele, liście, tak? Tutaj pokażę, o tak. Po skrócie. O. Także kochani, zbieramy krwawnik pospolity, suszymy, jak i kwiat, jak i ziele, tak jak jest w całości. Korzystajmy. Nie bójmy się korzystać z ziół. Naprawdę matka natura daje nam wszystko na wyciągnięcie ręki. Jak się boicie zażywać jakiekolwiek zioła, pytajcie się fitoterapeutów, zielarzy, na pewno chętnie udzielą informacji. Też są i inne pewnie też i filmiki, i kanały zapewne z tym ziółkiem. Także ja osobiście uwielbiam to zioło. To zioło jest bardzo, bardzo fajne, fenomenalne. Ja używam kremy, robię z tego właśnie wyciągi z krwawnika, różnego rodzaju balsamy, toniki, szampony, co się da. Krwawnik ma bardzo szerokie zastosowanie jako w leczeniu zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Także ja pod filmikiem wstawię link. Zapraszam do skorzystania z mojej strony na fanpage'u. Mam też grupę, też wszystko tam opisuję, właśnie różnego rodzaju maści, kremy, inne ziółka też opisuję. Także wstawię linka pod filmikiem i zapraszam do skorzystania z mojej stronki. Jak się spodobał filmik, polub, subskrybuj, a będą też następne filmiki z ziołolecznictwa. Do usłyszonka!